Manko, ja jestem Kuba i dzisiaj nagrywam z Survival the Killer i muszę małe cięcie zrobić. Dobra, jestem widzowie i dzisiaj jest Jula. Dobra. Dobra widzowie, pokażę wam, że jest Jula. Tu jest. Aha, jesteś... W sumie... Jula się nie będzie odzywała, bo ma z głośnikiem chyba coś.
Nie. Nic mi się nie stało.
Specjalnie tak powiedziałam, że się odezwała. <laughs> Widzę cię, Jula. I...
Coś gra na kompie. Nie no, zaraz nie ratuj mnie.
Okej. Co to było? Znalazł mnie, ratuj mnie. I widzowie, wie, bo już dawno trochę nie nagrywałem z tego.
Rusz dupę, chodź szybko. No.
Nie mogłem ekranem. U nich zrobiłem... Yy, na YouTube, na YouTubie sprawdzić, co ja zrobiłem. Leżysz? Dobra, leżą. Jula, uratujesz?
Nie. <laughs>
No nie, weź. Na boisku idę. Pójdziesz tam?
Wolę uratować jakiegoś nopka. Nie.
No nie, Jula, dobra. O.
Ej, taką telkę mam z tego ogona. <laughs>
<laughs> Nie. Nikt nas nie chce. O, jesteśmy porzuconymi dziećmi.
Mów o sobie.
Nieprawda, też jesteś porzucona. Ale ciebie zabić. Ciebie to zabić <laughs> być chcieli. O Jezu, Jula, masz baga i twoje ciałko widać. Miałko. Umieram. Dobra, widzowie, to się będziemy widzieli po cięciu. Widzowie, jesteśmy po cięciu. Widzowie, przepraszam, że zrobiłem... O, siema. Y, czemu tu same dziewczyna, ja jeden chłopak? O nie. Y, widzo...
Twój kącik.
Widzowie, ja zrobiłem cięcie niechcący. Ja się czuję ja naprawdę źle. I nie wiem, dlaczego za tobą mam iść. Coś mi się zdaje, że mnie oszukasz. O! Ty dziadu! Co? Czy on nas nie widział?
Chyba nie.
<laughs> Głupie.
I pa, nauka. Kurde. Nikola, bo słychać jest dźwięk.
Gdzie mam?
No tam. Jula.
Co?
Pa jak się siedzi na lekcji. Albo poczekaj, mam jakąś animację. Chyba mam jakąś podobną do siedzenia. E, może być?
Gdzie jest?
Czemu ty nie siadasz, aż sit mi pytałaś?
No bo niektóre emocje po prostu nie działają.
Bo cię nie lubią. O, w ostatniej sekundzie uratowałem typ pola.
Ale i tak mam swoje animacje.
Dobra, ratuję ziomka i Slendermana. Prankuję. Dlaczego jakaś murzynka za mną idzie? Rozumiem, że uratowałem jej życie, ale... Nie potrzebuję czegoś. Ona za mną ciągle chodzi. Co ja ci matkę zabiłem? Kurde, o głupi murek się zahaczyłem. Uratujesz?
Nie.
Najpierw...
Bo
Proszę, bo to ci idę Slendermana dać. On już chyba sam wie, gdzie jesteś.
No, gratulacje. Chciałam cię uratować, a teraz zdech.
Bym powiedziała, że nie, to ja chciałem ci Slendermana do pokoju wpuścić. To... <laughs> Powiedziałaś, że nie.
To bardziej ci wyszło na ten. Na złe.
Przepraszam.
Ten,
Ty też umrzesz, to widzowie zostawcie lajka i suba, to będziemy na bieżąco. Ja będę więcej nagrywał z Julą i z ekipą, ale to się zobaczy to pa! I ja se chlam.